Ryszard Marek Groński.
Dzienniczek odnowy. Przegląd wiadomości nieobjętych tajemnicą państwową. Na razie. Zagadka. Dlaczego działacz katolicki Jerzy Ozdowski został wicepremierem? Wśród członków rządu musi być choć jeden taki, który wierzy w cuda. Teatr. Najkrótsza definicja Teatru Narodowego pod przymusowym zarządem Adama Hanuszkiewicza. Teatr na nagance. Hrabyk. Zawsze ilekroć u nas coś się dzieje, odzywa się zasłużony publicysta Hrabyk. Postać godna serialu Ja Klaudiusz. Duch straszący w ruinach wystąpił niedawno na łamach Życia Warszawy z artykułem Państwo nie jest sługą. Hrabyk był nim długo. Rotacja. Dlaczego były rektor Rybicki został w Urzędzie Rady Ministrów podsekretarzem? Bardzo proste. Pan Rybicki od roku sześćdziesiątego ósmego przywykł być podsekretarzem. I to wiadomo którym. Grudzień. Krąży pogłoska, jakoby Zdzisław Grudzień miał zostać ambasadorem w Madrycie. Jeżeli to prawda, okaże się, że kraj byków to jednak nie Hiszpania. List. W opublikowanym w Nowych Drogach liście do K C Edward Gierek napisał: Chciałbym, towarzysze, byście byli przekonani, że zawsze chciałem dobrze. Ideałem byłby przywódca, który zawsze chciałby źle i któremu też by się nie udało. Postęp. Dawniej człowiek miał tylko wolną wolę. Dziś ma wolne wnioski, wolne związki i bardzo wolne soboty. Najwięcej wolnych sobót i innych dni tygodnia powinien mieć minister Obodowski. Może wtedy znalazłby kilka chwil na konsultacje. W Chinach. Prasa podała, że w Chinach przeprowadza się pośmiertne wykluczenia z partii. Prawdziwe nieszczęście nastąpi wtedy, gdy rozpocznie się przyjmowanie. Dementi. Wobec jakże słusznie potępianej fali pogłosek, plotek, pomówień i insynuacji czujemy się w obowiązku wyjaśnić. Pszczółka Maja nie była człowiekiem byłego prezesa. Jej kontakt z ulem ma charakter dobrowolny.
Centrum. Jak powinno nazywać się projektowane przez Józefa Szajnę Centrum Kultury i Wypoczynku od Teatru Studio? Chinatown. Publicysta. Czynny jest ostatnio redaktor Ignacy Krasicki. Podobno bardzo późny wnuk biskupa. Na kwaśno w sosie szafrańskim. W jaki sposób redaktor Krasicki dostrzegł opisywaną przez siebie tak zwaną pełzającą kontrrewolucję? Łatwo mu to przyszło. On zawsze na kolanach. Mecz. Trwa mecz Solidarność, Prokuratura Generalna. Na razie przedstawiciela prokuratury odesłano do narożniaka.